Siemano wam wszystkim, to mrpiti50. Jest to mój pierwszy gameplay z pierwszego Let's Playa z Battlefielda trójeczki, a ze mną jest Bezi8001.
Siemaneczko.
No i gramy.
No, mapka to jest, jak ona się nazywa? Kanały? Jak?
No szach, czy jakoś tak.
No, jakoś tak, dobra.
I zespołowy deathmatch.
No.
I nie mam skilla.
No, tak jak ja.
O tam.
Ja shotgunem oczywiście jadę, bo sobie muszę snajperkę ładną zdobyć.
Kurczę.
Shit. Dobra. Gdzie jest jakiś medyk? O, medyk, daj, apteczka. No jest za późno. Ulecz mnie, jak jesteś blisko. Dzięki.
No spoko.
Gdyby mi to dało 12 denerwuje, tak powoli ta amunicja się ładuje. Później się chyba przesiądę na jakiś karabin.
Aha. A mi coś nie za dobrze idzie.
Tam. A, reklama innego serwa. Od nich Grand Baza. Kurde, jakiś trochę mam większe ściny niż zwykle, ale dobra, da się grać. Wow.
Kurczę, masakra. Jeszcze się okaże, że nikogo nie zabiję.
Zabijesz kogoś.
A, chciałem cię podnieść, ale nie zdążyłem.
A ktoś mnie pilny podniósł. Trzeba przeładować.
No nie latarką, matko.
To dalej tak mocno świeci ta latarka?
No, pff. Ja w sumie różnicy nie widzę.
Czyli świeci tak jak zawsze.
Kurczę!
Ale przeciąg mam, ja, no nie.
Aha, fuks. A tu już nie za bardzo, bo przeładowywałem.
No i koniec, i mnie zabili.
Spoko, mnie też.
Kurde, już za niedługo ta snajperka, ja chcę już M98B, czy jak ona tam ma.
No pięknie, jeszcze z noża dostałem.
Mała mapka to jest. Aj. A gdzie jest, mógłbym sobie spokojnie pograć snajperem.
I jakie lagi.
Nie martw się, ja też mam.
O Boże.
Po prostu cisnę na razie.
O, wezmę sobie. 1 na 6, jest dobrze.
Nawet bardzo dobrze bym powiedział. I z tego ten jeden kill taki strasznie fuksiarski, że... Granata. Aj.
A to jest koleś, go nikt nie widzi.
Aj! Nie zauważyłem go, no.
Tymi kontenerami to kogo trudno było łapać. Wow, jeb, granat. Jeb. Jeb, au. Nie mam gdzie się ukryć, shit. A tu jest ten koleś, shit. Może nie idę.
Kurczę, gdyby tych lagów nie było.
No, ale to jest minus takich serwerów. Rzadko kiedykolwiek znaleźć.
Akurat na taki trafiliśmy.
No i żadnego ciekawego nie było. Wcześniej to były jeszcze pingi 300, więc tam to by dopiero było strasznie. Ja mam jeszcze dość niski ping, ty też masz dość niski ping chyba. Zaraz sprawdzę przecież. Jak cholera to się sprawdza. Nie wiem.
Ale mi laguje jak cholera w niektórych momentach, więc...
Mi też. O ja. Moździerz.
Jezu, sorki. Dobrze, że to nie jest hardcore.
O. Dobra, sobie wezmę snajpera, bo widzę, że trzeba tutaj pokosić ludzi. Bardzo dobre stanowisko. Kurde,
O Jezus.
kurde, strasznie przycina, ale... No ale mój cel piękny. Co ja nie muszę przeładować? What the fuck? Nie wiem, już myślałem, że mam nieskończoną amunicję, bo tak strzelam. No to co to było? Ja strzeliłem dwa razy, a nie straciłem ammo.
Yeah, drugi frag, kolejny fuksiarski, ale okej.
Okej, no to się rozkładamy tutaj i czekamy. No, już sobie poczekałem. Kurde, miałem takiego dobrego snajpera, że to jest masakra. Ja nawet nie wiem, gdzie on jest. No tak, nie z tej strony. Go. What the fuck? Nie, snajper dla mnie to nie, nie ta snajperka. Dla mnie. PDWR.
Okej.
O! To jest ten celownik, co ja lubię, czy tak mi się wydaje? Jeśli tak, to będę zadowolony. To jest PKA, czy... Jest, to jest chyba ten. Chyba.
Mhm.
Nie, to nie ten celownik.
O Jezus.
Ale całkiem nie. Ale nie. Nie do tej broni.
Ale co się... Jak to... O Boże. Ktoś mnie podniósł? Tylko co z tego?
Gin. Shit. Ale przycina. Ale tam. Już trudno. Trzeba inny celownik wziąć. Mam coś z... O, to latarkę. No jednak Sling dał 12 tam wparuje, bo...
Kurde, wszystkich trzech na razie, których zabiłem, zabiłem z biodra, nie wiem czemu.
Mi się z biodra fajnie strzela z niektórych broni. Tak. Snajper. Snajper?
On już nie żyje.
A, jak on do niego szedł. No, z AEK mnie rozwalił.
Jezus, cały magazynek, ale jest kolejny.
Kurde, mogliby dać więcej amunicji do tej strzelby, bo...
Ale na razie wygrywamy.
No, wygrywam.
Niezbyt wyraźnie, ale Mhm.
O, level, yeah!
Zabił mnie koleś z naszym ulubionym shotgunem.
Dało 12.
Nie wiem czemu ja... Jezus. Kurczę. Co ja robię?
Odblokowałem Magnuma. No, ludzie też piszą, że mają straszne lagi.
No, ale to naprawdę jest niezbyt ciekawe.
No.
Przepraszamy was za to.
No, sorry, ale to... Niestety taki serwer się trafi.
Następnym razem będziemy staranniej dobierać po prostu.
No. O, o, o. Oh yeah. What the...
Jezu, jaki fuks, kolejny.
Oj, właśnie jeszcze zapomniałbym powiedzieć już, to jest trzeci czy czwarty film, ja zapomniałem powiedzieć.
Oni mnie.
Jeśli by ktoś chciał z nami zagrać, to można dołączać. Mój nick to Bezi8001.
No to nie ma problemu. A mój to mrpiti55.
No. Gramy codziennie, więc
No przynajmniej teraz, bo jest majówka. A po majówce to się zobaczy.
no, trochę mniej, ale i tak będziemy grać.
No to na pewno. O Jezus.
Co to ja robię? Co to ja robię? Ja nie mogę.
Znowu resp i dead.
Jest. Dobra, mnie ktoś uratował. Trzeba przeładować.
Kurczę, nie zdążyłem.
Dobra.
O Boże.
No i idziemy.
Cały magazynek. No ale lepsze to niż nic.
No. Ajaj. Skampiony. Leży tam. Za niedługo na to 12. Ile to było? Do 500 punktów. Nie, do 400. Do 400, tak.
O my. Jeszcze 20 killów. 19 właściwie, 18 już.
O. Taki króciutki mecz.
No jeszcze, bo nie zabiłem, nie? I tego też nie. Ja!
No nie.
To trzeba będzie wyciąć.
Co?
Nie no, żartuję. Ale po prostu...
To faile są przez te lagi tylko.
No być może, ale... No nie, jeszcze mnie... Zobaczysz na filmiku, co tu się działo.
No.
Z mojej perspektywy.
Oj, oj.
Łojenyś.
Ale zabiłem go. Widzę, że nie tylko ja mam pomysł na latanie tutaj z shotgunem.
Wow. Aha.
Po co ja się kładłem? No i niedźwiedź.
Jeszcze 20 kili. 19.
O, jak pięknie, nawet do wody wpadłem.
To jest dopiero zarąbista perspektywa. Oje. Jeden kill mi brakuje. Ja nowy dodatek do 12. Tylko czy mi się to uda zrobić? Nie.
5.
Co punktów? Shit.
Ja!
Muszę.
Kurczę! Ja! Ale chyba tłumik odblokowałem. Więc chociaż coś.
Ej, lol? 401 jest.
No 410 jest.
A.
No to wychodzi.
Muszę go zabić. Jak go nie zabiję, to się zdenerwuję. No chyba nie.
<laughs> No dobra.
To na tyle w tym filmiku.
Tak.
No to do zobaczenia.
W takim razie dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie, trzymajcie się.
Na razie. Na razie.